Ukraina użyła okrągłego chleba przeciw rosyjskiej bazie wojskowej 18 września 2025 roku, region Briańsk, Rosja. Pocisk przecina niebo z zawrotną prędkością i w ciągu kilku sekund koszary wojskowe zostają całkowicie zniszczone. Kamery rejestrują wszystko. Mały, szybki pocisk, niemal niemożliwy do namierzenia. Ale to nie był amerykański atak IMS ani brytyjski Storm Shadow. To było coś innego. To było to, co Ukraińcy ironicznie nazywają okrągłym chlebem. Palianycia. Ta nazwa nie jest przypadkowa. To wojna psychologiczna. Rosjanie po prostu nie potrafią poprawnie wymówić tego słowa. Różnice między rosyjskim a ukraińskim sprawiają, że to słowo jest pułapką dźwiękową. Kiedy Rosjanin próbuje powiedzieć palianycia, od razu się zdradza. Przez wieki Ukraińcy używali tego słowa, aby wykrywać rosyjskich szpiegów. To słowo stało się nazwą broni niszczącej marzenia Putina. Wyobraź sobie, rosyjscy generałowie muszą zgłaszać ataki bronią, której nazwy nawet nie potrafią poprawnie wymówić. Ale to, co naprawdę czyni ten chleb wyjątkowym, to jego cechy. 3,5 metra długości, 100 kg materiałów wybuchowych, prędkość 900 km na godzinę, zasięg od 650 do 700 km, co pozwala namierzyć 20 rosyjskich baz lotniczych. I tu tkwi genialny trik. Leci na wysokości od 15 do 500 metrów. Zbyt nisko, by rosyjskie radary mogły go wykryć. Używa nawigacji inercyjnej, której nie da się zakłócić. Każdy szczegół został przemyślany, aby zneutralizować konkretną rosyjską obronę. Ale dlaczego Ukraina rozwija własną broń? Odpowiedź leży w Stanach Zjednoczonych. Do każdego ataku z użyciem amerykańskich rakiet Ukraina musi uzyskać zgodę Pentagonu, a taka zgoda prawie nigdy nie nadchodzi. Dzięki Palianycji to się skończyło. To ukraińska broń nie wymaga niczyjej zgody. Zidentyfikowałeś cel? Programujesz i strzelasz. Bez biurokracji i ingerencji politycznej. Już widać efekty. 15-20% rosyjskich mocy przerobowych ropy naftowej jest wyłączonych z eksploatacji. Ukraina już się nie tylko broni, przenosi wojnę bezpośrednio do tych, którzy ją zaatakowali. Okrągły chleb, którego Rosjanie nie potrafią wymówić, stał się symbolem nowej rzeczywistości. I to zmienia wszystko.